Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica. Jesteśmy w Khorinis i udamy się do, może lepiej w sumie, do Lorda Hagena.
Się kiedykolwiek zmieni.
Miałem bezpośrednio iść na statek paladynów, ale myślę, może najpierw właśnie udam się do Lorda Hagena.
Nie mów, że to nieprawda.
Zapytam go o zgodę, czy w ogóle zgodzi się mi oddać statek, bo to tak w sumie zabierać mu statek bez pytania to tak jakby go ukraść, a nie jesteśmy złodziejami, jesteśmy
Niczego jej już nie powiem.
złotym człowiekiem, magiem ognia i kim jeszcze? No nie wiem. Wcieleniem Innosa normalnie na ziemi, a jak?
Na co czekasz?
Czekam tylko na wyposażenie i żywność.
Minos każe sprawiedliwie.
Zaraz potem ruszamy!
A, czyli że nie muszę z nim rozmawiać, tak? No dobrze. Ciekawe. Może z Vatrasem coś się uda tutaj załatwić, jakąś ciekawą opcję dialogową.
Stano!
Może. Dzień dobry.
Dużo plotek krąży w Khorinis na twój temat.
No.
Podobno jesteś zamieszany w mordowanie niewinnych. Ostrzegam cię, jeśli to okaże się prawdą, nie schodź ze ścieżki równowagi i ocalenia tego świata. W przeciwnym wypadku czekają cię poważne konsekwencje. Czym mogę służyć?
Nie jestem. No.
Nie musimy już obawiać się smoków.
Mordercą. Aż takim.
Wiedziałem, że wrócisz cały i zdrowy, jednak największe wyzwanie dopiero przed tobą.
Tak, wiem.
Zatem wyposaż się odpowiednio i przyjdź do mnie, gdybyś potrzebował pomocy. Zawsze miej przy sobie oko Innosa. Niech Adanos będzie z tobą.
Dobrze.
Żona Lobarta, Hilda, zachorowała.
Co? Znowu? Ta biedna kobieta powinna bardziej na siebie uważać. Jeszcze jedna ciężka zima, a odejdzie z tego świata. Dobrze, dam jej lekarstwo, które zmniejszy gorączkę. Skoro już tu jesteś, mógłbyś jej zanieść lekarstwo?
Oczywiście, że tak. Przecież ja nie mam nic lepszego do roboty.
Dzięki ci za pomoc w naprawieniu oka Innosa.
Jestem tylko jedyną nadzieją tego świata.
Zachowaj podziękowania na później. Czeka cię teraz największe wyzwanie. Mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś spotkamy, mój synu.
Nie jesteś moim ojcem.
Wiem, gdzie czai się nasz nieprzyjaciel.
Zatem nie traćmy czasu i pierwsi się z nim rozprawmy.
Chcesz mi towarzyszyć?
Długo się nad tym zastanawiałem, ale teraz nie mam wątpliwości. Chcę wyruszyć z tobą.
No.
Jestem zaszczycony twoją propozycją. Spotkamy się na przystani.
Śpiesz się. Nieprzyjaciel nie zasypia gruszek w popiele. Słuchajcie, moi drodzy, jestem potrzebny gdzie indziej. Nie wiem, kiedy powrócę. Jeśli chcecie poznać zakończenie tej historii, przeczytajcie odpowiednie pisma. Niech Adanos będzie z wami.
A ty jesteś pewny, że oni umieją czytać w ogóle? Bo to różnie bywa w sumie i tak na dobrą sprawę może wyjść tak, że oni kompletnie nie umieją czytać, no bo w sumie to dlaczego mieliby umieć, skoro są tylko i wyłącznie obywatelami miasta. Jeszcze w takich specyficznych okolicznościach dość, więc może być tak, że właśnie kompletnie nie mają zielonego pojęcia, jak się składa literki i że one mogą zmienić się w wyrazy. Może umią, może jeją, nie wiem.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka. Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Ale wydaje mi się, że raczej nie.
Jego czyny były sprawiedliwe.
Co masz?
Przyjrzyj.
Co my tu mamy, kolego?
Innos karze sprawiedliwie.
Masz coś ciekawego? Nie.
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
Ja mam więcej rudy niż wy wszyscy razem wzięci, tak szczerze. Naprawdę. Serio, serio mówię. Nie wydaje mi się, żeby oni mieli więcej. Ile ja mam w ogóle bryłek rudy przy sobie? 9. No oczywiście, że ja mam najwięcej z ich wszystkich. A czym ja to otworzyłem? A widzisz, czyli że się da jednak.
Ej, możesz mi powiedzieć, co tutaj robisz?
Potrzebuję statku, więc go sobie wezmę.
Nie możesz tego zrobić. Transport rudy.
W Górniczej Dolinie jest zbyt mało rudy, aby zaspokoić królewskie wymagania. Byłem tam. Złoża się wyczerpały. Misja Hagena to jedna wielka farsa. Prawdziwe zagrożenie stanowi pewna niewielka przybrzeżna wysepka. Całkiem niedaleko stąd. Popłynę tam i położę wszystkiemu kres. Albo się do mnie przyłączysz, albo zrobię z tobą porządek raz na zawsze. Wybór należy do ciebie.
Wygląda na to, że nie mam wyboru.
Dokładnie tak.
A zatem dobrze. Przyłączę się do ciebie, ale tylko pod jednym warunkiem. Kiedy skończymy interesy, statek wróci do mnie. Czy to jasne?
Jakoś to przeżyję.
A zatem rób, co masz do zrobienia. Poczekam tu na ciebie.
Girion, czyżbyś ty, kolego, miał aspiracje do tego, żeby stać się piratem? Bo skoro on mówi, że statek wróci do niego, a nie do Lorda Hagena, no to mogę tak to odbierać? W sumie. Kto powiedział, że tak nie może być?
Co tu robicie?
To wszystko strata czasu. Zdecydowanie bardziej wolałbym wspomagać mych braci w Górniczej Dolinie.
Aha, czyli ja tu po prostu już mogę sobie wejść. W sumie byłem tutaj. Także statek już mamy. Będę potrzebował statku, załogi oraz kapitana. No to może kapitan... Kapitana to już jakby tutaj mam wybranego. Mógłbym wziąć Jorgena, Torlofa albo Jacka. Wydaje mi się, że Jack jest takim najlepszym pomysłem, że tak powiem. I trzeba będzie jeszcze parę innych zadań wykonać, na przykład te zadanie z almanachem, chociaż to chyba będzie wymagało ode mnie powrotu do Górniczej Doliny po raz kolejny i co? I pokonanie Brutusa, tak mi się wydaje, że ja z nim tam za bardzo nie rozmawiałem.
Hej!
Lares, kolego, słuchaj, jest akcja.
Chciałbyś może opuścić tę wyspę?
Najbardziej na świecie. A co chodzi ci po głowie?
Dowiedziałem się, gdzie ukrywa się przywódca smoków. Jest na wyspie, niedaleko stąd. Zamierzam się go pozbyć raz na zawsze.
Brzmi świetnie. Wchodzę w to, jeśli mogę się do czegoś przydać. Nie chciałbyś się nauczyć, jak poprawić swoją zręczność, albo jak lepiej posługiwać się broniami jednoręcznymi?
Wiedziałem, że mogę na tobie polegać. Wszyscy spotkamy się na statku.
Człowiek czynu. To mi się podoba. Do zobaczenia!
Do zobaczenia. Jack, kolego, witaj, jest sprawa.
Mam ci jeszcze raz pokazać, kto tu jest szefem?
Jeszcze nie to, żebym chciał ci...
Ahoj, szczurze lądowy.
Matko jedyna.
Utknąłeś tu na dobre, co? Hehe, trochę blado wyglądasz. Ale nie przejmuj się, chłopcze. Przyda ci się trochę świeżej morskiej bryzy, ot i wszystko.
Czym się tu zajmujesz?
Dawno temu, kiedy byłem takim młodzikiem jak ty, wyruszyłem w morze i żeglowałem przez niejeden sztorm. Wiele lat temu osiadłem w Khorinis i zająłem się tutejszą latarnią. Gdzie tam? Niby nic wielkiego. Ale tylko dzięki tej starej wieży mogę być blisko mojego prawdziwego domu. Nie byłem na górze od wieków.
Dlaczego?
Odkąd te łotry zajęły moją latarnię, bałem się do niej zbliżyć na 20 kroków. Banda łajdaków. Wiesz, to ci bandyci z Górniczej Doliny. Najpierw po drugiej stronie gór był wielki huk, a potem cała ta zgraja zwaliła się do miasta jak plaga szarańczy. Teraz kryją się, gdzie popadnie. Nawet w mojej latarni. Myślę, że wypatrują jakiegoś statku, który mogliby zająć. A i niech sobie zajmują. Byle tylko wynieśli się z mojej wieży.
Często odwiedzasz miasto?
Miasto jest tylko tak dobre, jak jego przystań. Zawsze to mówię. Przystań jest oknem na świat. To tutaj spotykają się ludzie. Tutaj wszystko się zaczyna. Gdy przystań schodzi na psy, miasto wkrótce podąży jej śladem.
No. Ma to sens. W każdym razie ja chyba muszę udać się do latarni morskiej, pokonać tych bandytów, którzy tam się znajdują i wrócić do Jacka, bo inaczej chyba on nie będzie chciał ze mną rozmawiać, tak mi się zdaje. Ma to sens, chociaż to jest zadanie tam gdzieś z pierwszego czy z drugiego rozdziału. No, powiedzmy sobie szczerze, nie wykonywałem ich, ponieważ robiłem tylko praktycznie główny wątek. Jeszcze tu jest jedna rzecz. Aha, nie mogę wykonać zadania dla Baltrama, bo nie mam paczki od Skipa, bo nie porozmawiałem ze Skipem, jak był w Khorinis. No, powiem szczerze, że to jest po raz kolejny moja wina i nic, tylko posypać głowę popiołem i cóż, no, nie skończę tego zadania. 84% do następnego poziomu, 49 punktów nauki, ognisty deszcz, proszę państwa, szybciutko wbiegamy tutaj, nie uda ci się.
Rozerwę cię na kawałki!
A więc to ja byłem szybszy. Ha, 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 ha. No, bądźmy szczerzy, że byłem o wiele szybszy niż tutaj nasi koledzy bandyci. Zobaczmy, czy tutaj pojawili się jacyś przeciwnicy. Ja tutaj troszeczkę sobie jakby poczyściłem to miejsce ostatnio. W sumie to chyba jak całą mapę nawet, tak mi się zdaje. Do miasta portowego, święty pocisk, mała burza ognista. O, ja ci tutaj zaraz zaatakuje mnie. Jakieś wargi biegają w ogóle, nie wiadomo. O! Tu jest jeszcze więcej orków. Naprawdę sporo tych orków tutaj się zebrało. Krwiopijce. Zaraz spróbujemy jeszcze raz walnąć tutaj deszczem ognia.
No. Powiem szczerze, że ten czar jest piękny. No i kolejny poziom wskoczył, dziękuję bardzo. Oj, więcej wargów, ale ja nie mam wystarczająco dużo many chyba. Ile w ogóle ciągnie deszcz ognia? 150 many. 126 mam. Tam jest kilka wargów, warto je pokonać. No. 5% doświadczenia już się samo tak jakby nabiło. Do miasta portowego możemy się udać już, że tak się wyrażę, bez wyrzutów sumienia. Chyba trzeba wrócić sobie do karczmy. Czy tutaj jest Jack?
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
Jak leci? Chcesz znowu stanąć przeciwko mnie?
Nie.
Trzeba uważać na
Słyszałem, że szukasz załogi na statek. Czy to prawda?
I co z tego?
Wpisz mnie na listę.
Do niczego mi się nie przydasz.
Nie znajdziesz tu lepszego marynarza ode mnie. Na pierwszy rzut oka wygląda na to, że nie masz zielonego pojęcia o nawigacji. Zastanów się więc poważnie, nim komuś zaufasz.
No właśnie.
Sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Gdzie jest Jack? I czemu go tutaj nie ma? Gdzie on jest?
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Brahim, witaj.
A będzie jeszcze gorzej.
No to skoro mogę, to myślę, że nie będziesz miał z tym żadnego to problemu kompletnie, jak ja się tu prześpię do rana. I może jest Jack, gdzieś sobie poszedł. Tylko gdzie? Powinien być w karczmie albo gdzieś indziej w sumie.
Nie musisz się już martwić o bandytów zajmujących twoją latarnię.
Naprawdę? Świetnie. Nareszcie mogę wrócić do pracy. Chodź ze mną do latarni. Jest z niej wspaniały widok na morze.
Byłem tam.
Chwila!
Mnie mówili co innego.
Nie chciałbyś znowu wypłynąć w morze?
Chłopcze, oddałbym prawą dłoń, gdyby ktoś zechciał wziąć mnie na pokład porządnej łajby. Ale w moim wieku nie mam już chyba o czym marzyć. A poza tym, kto by się zajął moją latarnią?
Przyda mi się taki doświadczony żeglarz jak ty.
A niech mnie rekin. Co chcesz zrobić, chłopcze? Chyba nie przymierzasz się do porwania królewskiego okrętu, co?
Kto wie?
<laughs> A to ci dopiero heca. Ale nie mogę tak po prostu zostawić mojej latarni. Co z tym zrobimy? Co?
Rzeczywiście prawda.
A gdybym sprowadził tu kogoś, kto zająłby się latarnią pod twoją nieobecność?
Nie głupi pomysł. Znam nawet odpowiednią osobę. Kowal Harad ma czeladnika imieniem Brian. Często z nim rozmawiałem. Tylko jemu mogę powierzyć moją latarnię. To sumienny chłopak. Porozmawiaj z nim. Może nam się poszczęści i zgodzi się pomóc.
Tak jakby brakowało mi zmartwień.
Okej, nie ma żadnego problemu. Panie kurde Jack. Kapitan Jack Sparrow. Wydaje mi się, że powinien się zgodzić, chyba że się nie zgodzi przez to, że ja nie jestem czeladnikiem Harada, bo różnie może być.
Nowa twarz w mieście, co? Nazywam się Brian. Jestem czeladnikiem mistrza Harada.
Mogę od ciebie kupić broń?
Raczej nie. Jestem tylko czeladnikiem. Broń robioną w tej kuźni strażnicy zabierają do wież, gdzie jest przechowywana. Ale jeśli ma to jakikolwiek związek z kuciem, to może potrafię ci pomóc.
Podobno interesuje cię stara latarnia morska Jacka. Jack rozważa możliwość powrotu na morze, ale wtedy jego latarnia byłaby niestrzeżona.
Dla Jacka powinno być oczywiste, że kiedy go tutaj nie będzie, zrobię z jego latarni morskiej kuźnię.
Jakiś problem?
<laughs> Nie dla mnie. Ja i tak nie dostanę kuźni Harada. Już dawno przyjąłem to do wiadomości. Zgoda. Spotkamy się u Jacka.
Czyli, że u niego, tak? Ech, no dobrze.
Można być tego pewny.
W takim razie trzeba się udać do niego. Czy ja mam od ciebie... Nie. Jakąś nową wróżbę myślałem, że dostanę od niego, a tutaj nic. No ojej. Niedobrze, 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 bardzo niedobrze. Zastanawiam się, czy Jack już jest u siebie w latarni, czy Brian będzie tam, jak ja już tam dobiegnę. Bo jak ja będę musiał na niego czekać, to autentycznie no nie chce mi się. Aż tyle mi się nie chce czekać, zwłaszcza, że no już taka godzina jest, że wypadałoby iść spać. Zresztą mówię to zawsze, bo zawsze nagrywam w godzinach późnonocnych. Jest 23:50. I tak to zazwyczaj wychodzi. Po prostu tak się człowiek zbiera. Natłok różnych rzeczy czasami sprawia, że tak to wychodzi niestety.
Od dziś o twoją latarnię będzie się troszczył Brian.
Miałem nadzieję, że to powiesz. Potrzebujesz mnie jeszcze?
Tak.
Zostań kapitanem mojego statku.
Swego czasu przemierzyłem 7 mórz, chłopcze, ale jeszcze nigdy nie dowodziłem okrętem.
Nie mam bladego pojęcia o nawigacji. Będziesz musiał się tym zająć.
Zrobię, co w mojej mocy. Pokaż mi tylko swój statek i załogę. Wiesz chociaż, dokąd płyniemy? Masz jakąś mapę?
Czekaj na mnie na przystani. O resztę się nie martw.
Jak uważasz?
No, wiesz. Niestety, przyjacielu, ale nic więcej nie jestem w stanie ci pokazać. To wszystko jest otoczone bardzo, bardzo, bardzo wielką tajemnicą, więc...
Ciągle ci mało?
Nie! Pany, witam. Eluwina. Dobra.
Mnie mówili co innego.
A więc tak, na pewno muszę porozmawiać z Lee.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Trzymam się od tego z daleka.
Tak.
Mnie mówili co innego. Tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy. Przecież wiedział o tym
Mogę ci opowiedzieć.
Praca, praca, praca.
wcześniej.
Fajnie by było dołączyć. O, Gorn, witaj.
Odprężyłeś się wreszcie?
Jasne, przecież smoki gryzą ziemię, nie?
Sprawa.
Sprawa jest trochę bardziej skomplikowana.
Nie można na to liczyć.
<laughs> Jak zwykle. Daj znać, gdyby mój topór mógł ci się na coś przydać.
Wcale nie dziwi.
Potrzebuję twojej pomocy.
Nie dziwi mnie to. Co mogę dla ciebie zrobić?
Popłyniesz ze mną na pewną wyspę, żeby skopać parę tyłków?
Ha, zawsze wiedziałeś, jak mnie zachęcić.
Mnie mówili co innego.
Co mam robić?
Chcę, żebyś ze mną popłynął. Czekaj na mnie na przystani.
Naprawdę w to wierzę.
Masz statek! Ho, ho! Jedno ci powiem, z tobą nie można się nudzić.
No nie można, wiesz, to jak to jest tak... Tak to jest, jak jest się głównym bohaterem jakiejś gry, nie? Wszystko zawsze wychodzi.
Jaszczuro ludzie roznoszą smocze jaja po całym kraju.
Można się było tego spodziewać. Najwyższy czas, żebyśmy się stąd wynieśli.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Wiesz może, jak mógłbym przejąć okręt paladynów?
A myślisz, że siedziałbym tu, gdybym wiedział, jak to zrobić? Ten okręt jest lepiej strzeżony niż konwoje z rudą w starym obozie.
Musi być jakiś sposób, żeby dostać się na pokład.
Nic nie mogę na to poradzić.
Dostanie się na pokład to akurat pestka.
Trzeba po prostu.
Ale to jeszcze nie wszystko. Musisz najpierw znaleźć kapitana, załogę i takie tam.
To tylko plotki.
Sam okręt to za mało, jest jeszcze mnóstwo spraw, które trzeba załatwić.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Kogo powinienem wziąć do załogi?
To już twoja decyzja.
On myśli, że to takie łatwe.
Na twoim miejscu brałbym tylko ludzi, którym mógłbym zaufać.
Poradzić.
Masz wystarczającą ilość zaufanych ludzi? Jeśli potrzebujesz kowala, pogadaj koniecznie z Bennetem.
Widzi i słyszy się.
Lepszego niż on nie znajdziesz.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie mów, że to nieprawda.
Popłyniesz ze mną?
Żartujesz? Jasne, że tak. Mam parę rachunków do wyrównania na kontynencie. No i mogę ci pokazać kilka sztuczek w walce dwuręcznym orężem. Mogą ci się przydać.
Mhm.
W takim razie pakuj się.
Co? Już? Teraz?
Tak, podnosimy żagle. Jeśli chcesz się ze mną zabrać, przyjdź na przystań. Spotkamy się na statku.
Długo czekałem na tę chwilę. Możesz na mnie liczyć.
Nie musisz mi tego.
Tak, a jednak mi się nie przydasz, to nie o to chodziło. Myślałem, że tam coś przełęcz pisze.
Tego jest więcej.
Hej, ty!
Możecie iść ogólnie. Nie, nie chcecie iść? To nie, to jeszcze z Bennetem sobie porozmawiam. Wiem, że mogę porozmawiać z Bennetem jeszcze i z Wilkiem. Wilk też mógłby chcieć ze mną popłynąć, chociaż nie wiem, jak to tutaj wygląda z ilością jakby wolnych
Wybieram się na wyspę i przydałby mi się kowal.
miejsc.
I pomyślałeś o mnie.
No.
Co ty na to? Tak czy inaczej, dzięki temu byś się stąd wydostał.
Stary, nawet w piekle nie może być tak paskudnie jak na farmie Onara. Wchodzę w to.
A więc będziesz moim kowalem. Zobaczymy się w porcie.
W porządku. Do zobaczenia.
To przecież naprawdę już można ufać.
W końcu to była jego decyzja.
Nie musisz mi tego mówić.
Wszystko w porządku?
Hej, czego tu szukasz?
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nie chciałbyś wypłynąć ze mną w morze?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Jasne, czemu nie? Chętnie się stąd wyniosę.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Mogę równie dobrze bronić twojego statku. Dokąd płyniemy?
Ciągle to samo.
Nic mnie już nie dziwi. Ale on oczywiście wie wszystko Nie wiem już.
To się nigdy nie zmieni.
Niedaleko. Na pobliską wyspę.
No to na co czekamy?
Sam tak mówiłem.
Naprawdę nie mój problem.
Podczas podróży mogę cię jeszcze poduczyć łucznictwa i strzelania z kuszy.
Nikt nie chce tego
Powinien być mądrzejszy.
Witamy na pokładzie. Zejdź na przystań.
Tego jest więcej.
Wkrótce odpływamy.
Trudno mi w to uwierzyć.
Już idę.
Nie musisz mi tego mówić.
To tylko plotki.
Dobra.
Sam tak mówiłem.
Nie może tak dalej być.
Nie. Ja stąd jeszcze, że tak powiem, nie mogę
Sam tak mówiłem.
Niczego nie dowie, to przecież nie mogę.
odejść z czystym sumieniem. Z prostego powodu muszę udać się na farmę
Powinien być mądrzejszy.
Bengara. O, on się Bengar nazywał. Tam jest Angar. Przynajmniej był. Mam nadzieję, że nie zmienił swojej lokalizacji, bo raczej nie. Raczej jak on już tam jest, to on tam będzie do momentu, aż ja mu powiem chodź. On powie, no okej, dobra, idę. Nie ma problemu. On jest taki jakby, ja bym mu pomógł w Górniczej Dolinie. Nie wiem, czego go nie było tam w zamku. Może był, tak jak mówię, przy tej krypcie, w której on miał ten swój amulet. Nie pamiętałem kompletnie o tym.
O i co? I kurde, poszukiwacz na dwa strzały może paść, a jak? Farmer, farmer, no. Farmerzy są zadowoleni, czy nie są zadowoleni? Jak to wygląda ogólnie? Jest dobrze, czy nie jest dobrze? O. Jest.
Hej, ty!
Po prostu trzeba odczekać.
Zamierzam opuścić Khorinis. Nie chcesz się do mnie przyłączyć?
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Im dalej od Górniczej Doliny, tym lepiej. Kiedy ruszamy?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Idź na przystań. Tam się spotkamy.
W porządku, ruszam.
Powiedziałem dokładnie to samo.
To było wiadomo od dawna.
Dobra. I
Wiesz, mówi się o tym i o tamtym.
Xardas. Do Xardasa.
To mnie wcale nie dziwi.
O. Ciekawi mnie, jak tutaj by mi pomogło, zadziałał deszcz ognia.
Pomysł z Konstantinem był dobry. Strażnicy mnie przepuścili.
No, tak jak mówiłem, słuchanie moich rad może ci tylko wyjść na dobre, przyjacielu.
Dowiedziałem się, gdzie szukać naszego nieprzyjaciela.
Nie wiem dlaczego, ale mam wrażenie, że powinienem pójść z tobą.
Co przez to rozumiesz?
Nie potrafię tego wyjaśnić, ale wydaje mi się, że odpowiedzi na moje pytania poznam, idąc z tobą.
Więc chodź ze mną i poszukaj swoich odpowiedzi. Spotkamy się w zatoce. Zejdę tam, gdy tylko będę gotów.
Śpiesz się, mamy mało czasu.
Okej, jeszcze zostaje mi Milten. Miałem wchodzić do wieży Xardasa i tam ją czyścić, ale ja to sobie zrobię po prostu później.
Podobno spędziłeś sporo czasu w klasztornych podziemiach. Dowiedziałeś się czegoś nowego?
Wiem już, gdzie kryje się nieprzyjaciel. Jest całkiem niedaleko stąd.
Zatem musimy czym prędzej wyruszyć w drogę. To może być nasza jedyna szansa. A co Diego sądzi na ten temat? Myślę, że chętnie będzie ci towarzyszyć.
Diego.
Co z Gornem? Podobno wrócił z Górniczej Doliny. Koniecznie z nim porozmawiaj. I nie zapomnij o Lesterze. Gdybyś nie wyciągnął go z tej doliny, byłoby po nim. Ja też mam pewną rolę do odegrania w tej sprawie. Mogę ci pomóc w zwiększeniu twojej many oraz przy sporządzaniu nowych run. Kiedy ruszamy?
Powoli, przyjacielu. Chwilowo mam już pełną załogę.
Zawsze możesz na mnie liczyć. Gdybyś zmienił zdanie, wiesz, gdzie mnie szukać. Powodzenia. Niech Innos ma was w swojej opiece.
Kogoś muszę się pozbyć. Ale nie wiem kogo. W każdym razie Milten na pewno będzie ze mną. Ja się tu z wami pożegnam. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Pa, pa!